No i tutaj zięć mu się kręcił po takich dąbczkach i coś mu się okazuje. I leży parunia. Parunia się mu ukazała. Piękne sztuki leżą. Podejdziemy, zobaczymy, co to jest. Obejrzymy. Ale kurwa piękności. Ale czarnuchy, ja cię pierdzielę. Ale piękne. Tu jeden leży, a tam leży drugi. Pod krzaczkiem. Ale piękności. Ale piękności. Podniesiemy. Zobaczymy. Ale piękny. Ta prawa strona dwunastak. A zobaczymy lewa strona. Ale piękności. Świeżynki, ale kurwa kabany. Ale parunia. Piękna parunia. Ale szkoda. Piękne. Piękne. A tam leży mój rzuci z łosia. Ale piękne. Piękne zrzuty. Oby takich więcej. Do następnych.